Portugalia i Hiszpania zarobiły na handlu z III Rzeszą kilkaset ton kradzionego w krajach okupowanych złota. W całym procederze pośredniczyła sieć szwajcarskich banków. W zamian za złoto wysyłały do III Rzeszy transporty surowców i żywności. Porzucone dokumenty w budynku dworca kolejowego przejścia granicznego w Canfranc poświadczają, że choćby od czerwca 1942 roku do grudnia 1943 roku nieprzerwanie przez 19 miesięcy przez Canfranc przyjechało 86 ton złota. Półwysep Iberyjski był cennym partnerem Rzeszy, bo hitlerowska machina wojenna wymagała wolframu. Bez niego nie byłoby wysokogatunkowo stali, a iberyjskie kopalnie pękały w szwach od wolframu. To dzięki temu i właściwie tylko temu Portugalia stała się drugim po Szwajcarii największym odbiorcą nazistowskiego złota. Cały proceder maskowany był niesamowicie, bowiem ani Portugalia, ani Hiszpania nie chciały niczego oficjalnie od Niemców przyjmować. W końcu, jak na neutralne państwa przystało, co by ludzie powiedzieli. Zatem Niemcy przetapiali zrabowane złoto, sprzedawali Szwajcarii, a walutą szwajcarską płacili za wolfram. W skrócie, Szwajcaria sprzedawała wolfram Niemcom, a Hiszpanie i Portugalczycy otrzymywali szwajcarskie złoto. A wszystkiemu przyglądał się brytyjski wywiad. Wynotowali, że do 1945 roku na Półwysep Iberyjski trafiło 300 ton nazistowskiego złota. Podobno po wojnie resztki nazistowskiego złota ewakuowano do Argentyny, choć nie ma na to twardych dowodów. Przed rokiem 1941 Niemcy zaopatrywali się u Japończyków, ale sytuacja się zmieniła, kiedy zaatakowali Związek Sowiecki. Działania zablokowały większość tras transportowych, a że Francję zajęto, droga na Półwysep Iberyjski stanęła otworem. Szczerze mówiąc, Półwysep był Eldorado Hitlera, bo dzięki temu, że jeszcze Hiszpanie i Portugalczycy mieli kolonie w Ameryce Południowej i Afryce, to w sumie mógł u nich kupić dowolne ilości tego, czego potrzebował najbardziej. Wolfram, jedzenie, konserwy, oliwa, skóry, tkaniny, paliwo, cukier i kawę. W Ameryce swego czasu była gorączka złota, a na Półwyspie była gorączka wolframowa. W Portugalii 1941 roku sprzedano 6300 ton, w 1942 4800 ton, z czego połowa trafiła do Niemiec. Hiszpania tak samo i również zaopatrywała Niemców. Potem, aby ograniczyć dostawy Niemcom, w paradę weszły im Amerykanie wespół z Brytyjczykami. Również zaczęli masowo wykupywać wolfram, a Brytyjczycy starali się trzymać rękę na pulsie. Zawarli bowiem porozumienie z Portugalią, z którego wynikało, że mieli nie reeksportować towarów z kolonii do III Rzeszy i mieli ograniczyć transport wolframu. W rzeczywistości handel między Niemcami a Portugalią i Hiszpanią rozpalony był do czerwoności. Przez Półwysep Iberyjski przechodziło 60% niemieckiego handlu. Rząd portugalski wykiwał Brytyjczyków, bo organizował na lewo kontrabandę do Niemiec. Bilans kontaktów handlowych z III Rzeszą był szczególnie dla Portugalii korzystny. Od 1941 roku Lizbona notowała ogromną nadwyżkę eksportową, a pod koniec wojny rezerwy złota słabo rozwiniętej Portugalii były nie lada imponujące. W lizbońskim Banku Centralnym do 1945 nagromadzono łącznie blisko 155 ton nazistowskiego złota. A żeby tego było mało, ulokowało kolejne 167,5 tony złota w nowojorskim Federal Reserve Bank. Hiszpanie tu wymieniani aż tyle szczęścia nie mieli, bo w ciągu II wojny światowej trafiło do nich blisko 67,5 tony nazistowskiego złota. Można pytać, a dlaczego tak mało? No wpierw trzeba sobie przypomnieć, że Hiszpania wcześniej na potrzeby wojny domowej się spłukała, między innymi zamawiając dość nieroztropnie broń z Moskwy za 700 ton złota. A potem zaciągnęli kredyty z Niemiec. Zatem Niemcy często wliczali ich dostawy wolframu w poczet spłaty zaległego długu. Ale na koniec mieli 67,5 tony, więc i tak całkiem nieźle. Portugalii udało się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Z jednej strony, nie angażując się w konflikt, uniknęła zniszczeń wojennych, a z drugiej strony zyskała dość daleko idącą niezależność finansową. Hiszpania z kolei powychodziła z długów i wstrętnie się to czyta, mając świadomość, że większość złota, która tam trafiła, pochodziła z rabunku, bo Portugalia kupowała złoto, które Niemcy ukradli w Belgii i w Holandii. Długo po wojnie, bo dopiero w latach 90. XX wieku prezydent USA Bill Clinton zlecił sporządzenie raportu, z którego potem wynikało, jak wyglądał rabunek złota i jego dalsze losy. Szacując, że w latach 1940-1945 do Szwajcarii trafiło nazistowskie złoto ówczesnej wartości 378 milionów dolarów. Po wojnie Szwajcaria korzystała z tak zwanych uśpionych kont, a presja Clintona i opinii międzynarodowej spowodowała, że Szwajcarzy na 5 lat znieśli tajemnicę bankową i sporządzili listę tych uśpionych kont. Dodatkowo stworzyli wynoszący 4 miliardy 700 milionów dolarów fundusz pomocy ofiarom Holokaustu. Ale w sprawie złota nie dawali jednak za wygraną, bo przecież szwajcarskie banki były tylko pośrednikiem, który ułatwiał Niemcom handel. W 1999 roku portugalski rząd stworzył kuriozalną komisję, która bezczelnie orzekła, że w latach 40.
nic nie wiedziała o feralnym pochodzeniu złota, już pomijając fakt przetapiania rabowanego złota, ale w wielu przypadkach sztaby złota trafiające do Portugalii miały jeszcze oznaczenia okradzionych krajów, a rabunek złota rozpoczęto zaraz po aneksji Austrii w 1938 roku. Z austriackiego banku centralnego zrabowali 90 ton. Czesi swoje złoto wywieźli do Wielkiej Brytanii, ale Niemcy je od Anglików otrzymali. Kiedy Niemcy wjechali do Holandii, przyjęli 150 ton. Łącznie niemiecki Reichsbank pękał w szwach od skradzionych 550 ton europejskiego, można powiedzieć, kruszcu. Rzecz jasna, rabunek nie był jedynie taki elegancki, że rozpruwano sejfy i wynoszono sztabki. Grabież terenów okupowanych, szczególnie polskich, oraz rabunek w obozach przynosił im nieludzkie zyski. Zabierano gotówkę, złote monety, biżuterię, obrączki czy złote zęby, a wszystko skrzętnie gromadzono na specjalnym koncie Melmer należącym do SS. Choć kosztowności przesyłano z Niemiec drogą dyplomatyczną do Szwajcarii i sprzedawano, a część, jak choćby zęby, przetapiano w państwowej mennicy, tak aby powstałe w ten sposób sztaby nie różniły się od tych z banków centralnych. Po wojnie alianci przyczepili się do Portugalczyków, którzy szli w zaparte, że nie wiedzieli o tym, że złoto pochodzi z rabunku. W końcu brali je ze Szwajcarii. Amerykańsko-brytyjsko-francuska komisja żądała zwrotu przynajmniej części złota, a Portugalia swoje. Nic nie wie o pochodzeniu złota z Niemiec. No to pojawiły się groźby, że ich depozyty zostaną zamrożone w USA. Dalej Portugalia zaprzeczała, ale postanowiła upłynnić nagromadzone złoto, żeby zminimalizować potencjalne straty w razie czego. Poprzez portugalskie kolonijne banki w Makao chcieli sprzedać złoto Filipinom czy Indonezji, a wyszło na jaw, że część tego złota miała nadal duńskie oznaczenia. Prawdopodobnie i naszej socjalistycznej ojczyźnie proponowano zrabowane złoto w zamian za węgiel. Amerykanie i Brytyjczycy cisnęli Portugalczyków aż do lat 50. XX wieku. Efekt? Zwrot niespełna 4 ton. Dlaczego Amerykanie i Brytyjczycy na to przystali i przymknęli oko na resztę? Ano bo potrzebowali Portugalii i jej strategicznie rozlokowanych kolonii po swojej stronie. Bowiem powoli swoim chłodem ogarniała cały glob ziemski zimna wojna. Warto zaznaczyć na koniec dwie rzeczy. Po pierwsze, że zarówno w portugalskim banku centralnym, jak i hiszpańskim banku centralnym po dzisiejszy dzień można zobaczyć sztabki z nazistowskimi oznaczeniami. A po drugie, tak jak Portugalia musiała zwrócić niemal 4 tony, tak Hiszpania wykręciła się praktycznie 100 kilogramami złota.
Dzięki bardzo za wysłuchanie materiału, za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was pomyśli sobie, co takiego złotego ma w domu. A nuż, może ząb się jakiś trafi. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.